No to ruszamy. Wydaje mi się, że jest więcej śniegu niż wczoraj. Let's go! No i takie coś jest właśnie najgorsze, bo nie da się potem biec. No niby się człowiek stara, ale nie jest łatwo. Ale lecimy. Lecimy, let's go. Mamy siedem kilometrów. Jedyny mankament dzisiaj to taki, że jest dużo błota pośniegowego, bo nie cały ten śnieg jest zwarty. A ja mam buty już chyba po tysiącu sześciuset kilometrach. Także one nie mają w ogóle bieżnika. Mamy siedem i pół kilometra. Biegniemy dalej. Tempo dzisiaj jest mega słabe. No ale warunki są niekorzystne. Let's go. Nie tylko ja wczoraj zamarzłem. Widzicie to? Grubo. Let's go.
No dzisiaj nie jest łatwo, let's go. Mamy dziewięć kilometrów. No dzisiaj jest długi dzień. Mamy czternaście kilometrów. Jeszcze tylko siedem. Udało się, ale muszę wam powiedzieć, że to był jeden z najcięższych półmaratonów w tym roku. No po prostu nie dało się biec. Woda, błoto pośniegowe, no po prostu ogień totalny. Ale jest koniec, założenie zrealizowane. No i czekamy do przyszłego tygodnia. Życzę wam udanego przyszłego tygodnia. No i trzymajcie się zdrowo. Nie poddawajcie się. Let's go. Muszę sobie kupić nowe buty w tym tygodniu, bo po prostu nie mam już żadnego bieżnika. Ja zazwyczaj w butach biegam około tysiąc sześćset, nawet do dwóch tysięcy kilometrów rocznie. No i te buty już swoje przeszły. Także muszę się zaopatrzyć w nową parę. Znowu najeczki. Dobra, kończę na dziś. Idę, idę coś zjeść. No i coś podziałać jeszcze dzisiaj. Trzymajcie się. Na razie.